Tak.
Siemka, otrzymaliśmy właśnie zamówienie na nowego Motusa Scooty dziesięć dwa tysiące dwadzieścia jeden i stwierdziliśmy, że dostarczymy zamówienie osobiście. Pani jeszcze o niczym nie wie. Zamówienie było złożone dosłownie chwilkę temu i zobaczymy, czy będziemy mogli je dostarczyć.
Dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię do Pani ze Zbitej Szybki. E, mamy takie pytanko, czy moglibyśmy do Pani podjechać w ciągu dwudziestu minut z zamówieniem?
A tak. dwadzieścia minut?
Tak, w ciągu dwudziestu minut mniej więcej.
A, tak godzinka?
Nie ma problemu. To za godzinkę będziemy u Pani z, z hulajnogą.
Okej. Dobrze, to dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jesteśmy dzisiaj z Joanną. Właśnie dostarczyliśmy jej hulajnogę Motus Scooty dziesięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. I no co, takiej dostawy chyba się nie spodziewałaś. Szybkiej, bo kiedy ją zamówiłaś?
E, dzisiaj chyba o siedemnastej.
No, czyli jakieś cztery pięć godzin temu. E, I powiedz mi, co Cię skłoniło do zakupu akurat tego modelu?
Prędkość. E, tak, chyba jest taka jedna tylko trzydzieści pięć kilometrów na godzinę, tak?
Prędkość. No, tak naprawdę z takich fabrycznie są jeszcze inne marki, ale zazwyczaj są dużo droższe.
Mm, mm.
E, I w ogóle jeździłaś już wcześniej na hulajnodze elektrycznej?
E, tak, na mia- mie- miejskich.
Mhm. Czyli już ogólnie ze sprzętem jesteś obeznana, tak? Ale to twoja pierwsza hulajnoga.
Tak.
I do dojazdy do pracy, do, do szkoły gdzieś?
E, tak, na treningi więcej i, i do szkoły.
Okej, dobra, czyli będzie użytkowana intensywnie.
Tak.
Dobra, to życzymy przyjemnej, przyjemnej jazdy.
Dziękuję bardzo.
Dobra, dzięki.